Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Sponsorem programu jest Skup Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa dziewięć. Sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Informacje sportowe, Katarzyna Szatkowska, zapraszam. Piąta kolejka Regionalnej Ligi Biznesu w piłce halowej przeszła już do historii. W najciekawszym meczu kolejki drużyna K G H M oddział Z G Lubin pokonała dotychczasowego wicelidera drużynę Stowarzyszenie Niebieski Parasol pięć do jednego. Chociaż do przerwy utrzymywał się remis, był to mecz na bardzo wysokim poziomie. Po raz pierwszy doczekaliśmy się przedłużonego rzutu karnego, ale niestety nie został on wykorzystany przez zawodnika drużyny Z G Lubin.
W najciekawszym meczu Z G Lubin pokonało Stowarzyszenie Niebieski Parasol pięć jeden. Było to bardzo ciekawe spotkanie, emocjonujące, no, stojące na wysokim poziomie. No i chcielibyśmy, żeby takich spotkań było więcej.
Już w następnej kolejce dojdzie do kolejnego meczu na szczycie, gdzie lider Odra Chobienia podejmie wicelidera Odrę Ścinawa.
Na pewno ciekawy mecz będzie lidera i wicelidera, czyli Odra Chobienia i Total Odra Ścinawa. Także serdecznie zapraszamy od godziny piętnastej.
Szósta kolejka odbędzie się już w najbliższą sobotę od godziny piętnastej w hali Regionalnego Centrum Sportu. Selekcjoner piłkarzy ręcznych Michael Biegler ogłosił nazwiska szesnastu zawodników, którzy w styczniu pojadą do, Hiszpa- do Hiszpanii na Mistrzostwa Świata. W tym gronie znalazł się skrzydłowy M K S Zagłębia Lubin Michał Bartczak, natomiast Adam Malcher musiał ustąpić miejsca Marcinowi Wicharemu z Płocka i Sławomirowi Szmalowi z Kielc. Osiem medali przywieźli zawodnicy M K S Cuprum Lubin z Mistrzostw Polski, które odbyły się w Warszawie. W mistrzostwach, które odbywały się od dwudziestego siódmego do trzydziestego grudnia, startowało ośmiu zawodników i zawodniczek z Lubina. Najlepiej zaprezentowała się Natalia Czerwonka, która zdobyła aż pięć medali.
Startowała od nas ośmioosobowa grupa łyżwiarzy, ale największe osiągnięcia to jest Czerwonka Natalia, która zdobyła pięć medali, w tym dwa złote na dystansie trzy tysiące metrów i pięć tysięcy metrów.
Drugi z łyżwiarzy Patryk Wójcik zdobył trzy medale na młodzieżowych Mistrzostwach Polski.
W ramach tych zawodów odbywały się młodzieżowe Mistrzostwa Polski, na których Patryk Wójcik zdobył też trzy medale. Zdobył jeden złoty, srebrny i brązowy medal.
W sobotę i niedzielę łyżwiarze z Lubina czekają kolejne starty. Zawodnicy udadzą się do Zakopanego na Mistrzostwa Polski w sprincie.
Czynnie nowy rok przywitali oldboje Zagłębia Lubin. Zawodnicy rozegrali sparing wewnętrzny. Tu wynik nie był najważniejszy. Ostatecznie padł remis pięć do pięciu. Po spotkaniu wszyscy udali się na wspólny noworoczny obiad. I to wszystko w informacjach sportowych. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.